Myślisz, że oszczędzasz, trzymając pieniądze w banku? Bank robi cię w konia, licząc na twoją niewiedzę. Pieniądze tracą na wartości każdego dnia z powodu inflacji. Wydaje ci, że masz tych pieniędzy coraz więcej, no bo przecież zarabiasz na odsetkach, ale w sumie to ty tracisz te pieniądze. Dlatego, że odsetki są dużo niższe niż inflacja, to dodatkowo jeszcze podatek od zysków kapitałowych, tak zwany podatek Belki, zjada ci 19% odsetek, które zarobisz. I jaki jest efekt? Wkładasz pieniądze na lokatę, niby oprocentowana, niby zarabiasz, ale potem guzik z tego masz. Masz mniej pieniędzy, możesz mniej za nie kupić niż przed tym, zanim te pieniądze włożyłeś do banku. A oczywiście bank wymaga, żeby lokata była odpowiednio długa, na długi okres, dzięki czemu jest w stanie obracać swoimi pieniędzmi i z każdej złotówki, którą na depozycie albo na lokacie zostawisz w banku, bank jest w stanie dać kilka złotych kredytów, na których oprocentowaniu zarabia zdecydowanie więcej niż na oprocentowaniu lokat, którą ty otrzymujesz. Co zamiast tego? Przede wszystkim zainwestuj w siebie. Zainwestuj w jakieś książki, kursy, podnieś swój poziom kwalifikacji, swój poziom kompetencji, dzięki którym będziesz zarabiać więcej. Jeżeli interesuje Cię więcej takich treści, śledź mój profil po więcej.